Aha, okej.
Dobra, już się nagrywa.
Nie, że ja myślę, że no dobra, to wejdziemy chyba do akcji, nie?
O,
E, to tak chciałbym zrobić, żeby chłopaki, wiesz...
tak, to teraz, bo ty sprawdzałeś tą klapę.
No, okres.
Tak, tak.
E, tajne przejścia są konstruowane na tej zasadzie, e, żeby nikt nie wiedział o nich i żeby nie można było ich łatwo odkryć, tak?
Dokładnie.
E, no,
Najczęściej w obydwie strony. Choć nie zawsze.
e, choć nie zawsze. Mm, więc, e, więc o, może tak. Z tej strony e, to tajne przejście jest ukryte bardzo dobrze.
Mhm.
Mm.
E, a sobie rzuć jeszcze e, na ten, e, na, na to swoje, e, na swoją połowę inta, tak?
Mhm.
Plus kamieniarstwo
No, zdaj. trzy plus dziesięć.
i trzydzieści sześć.
Jedziesz.
Uh. Poszło.
Ale rzuć. <laughs>
E, no więc ten. E,
Nic nie wiem.
nie, no wiesz co, nie, nie, nie będę ci tutaj żadnych tych, no nic, nic ci się nie daje konkretnego ustalić z tą klapą.
Dokładnie.
Ale może inaczej, jest możliwość otwarcia jest jej z tej strony, tak?
Jest. Ale teraz pytanie, bo skoro, bo Rapo, czy ja wiem o tym, że ono jest mocno ukryte z tej...
Według ciebie z tej strony jest trudno otworzyć to przejście.
Trudniej niż z drugiej strony?
No, tak ci wychodzi z twoich badań.
Aha, dobra. No i dzielę się z tym Magnus, yy, z Magnusem.
Mhm, mhm, dobra. No to tak.
Także właściciel może niekoniecznie wiedzieć o pochodzeniu tej klapy.
Yy, co mnie to obchodzi?
Pff, rozumiem, ale może niekoniecznie wiedzieć, niekoniecznie korzystać, a my w tym momencie możemy mu powiedzieć o tym, że w ogóle coś takiego istnieje.
Chyba złapać go i powiedzieć i oddać kapitanowi na pożarcie. Ja nie chcę, żeby później mi kapitan yy, balistę na głowie strugał yy, za to, że nie dopełniłem obowiązku. Wolę być nadgorliwy niż niedogorliwy.
Nie wiemy, co... Nie wiemy, co było wcześniej w tym domu, a mamy jeszcze trzy inne korytarze, które też gdzieś prowadzą.
Ale ten wygląda na używany, poza tym drabina jest nowa.
D- Rapo, czy drabina była nowa?
To znaczy w miarę nowa, tak.
Eee, drabina nie jest stara, o. Ale to nie jest jakaś nówka.
Ale jest, są szczebelki wyślizgane, widać, że to jest używane. Był, widać, widzieliśmy. Bo mogliśmy się temu przyjrzeć, po prostu wręcz polizać.
Dużo w tym nie było, tak?
No, generalnie tak, drabina, e, w zasadzie to jest cały szereg różnych drabin, tak?
Mhm.
E, więc, e, więc tak, generalnie
O, może tak się zapytam. Czy widać było, że gwoździe są mocno zardzewiałe?
No jak szedłem z mordą przy tym, to chyba widziałem.
A nawet teraz można zobaczyć.
Mm.
No.
No więc e, e, gwoździe nie są mocno zardzewiałe, ale zardzewiałe są, tak? Nie są mocno, bo tunele nie są wilgotne.
No właśnie, o to chodziło. No dobra, no to chodzi o...
Ile możemy dać lat tym e, drabinom?
O Jezu, ale pitolicie po drabinach.
No bo...
Boże, już chciałem atakować, ten z drabiną wyjeżdża.
Tak.
No okej, to musisz sobie rzucić na, na spostrzegawczość jakąś, tak?
Dmucham na zimno.
Milion lat.
No to według ciebie te drabiny mają z jakichś e, dziesięć piętnaście lat.
Aha, to rzeczywiście. No dobra.
Pleistocen wczesny.
No dobra, sierżancie, czy, czyń swą powinność, a ja zamykam klapę.
No to wiesz, chłopakom mówię, co mają robić, wiesz, żeby brać ich najlepiej żywcem, ale jak się będą stawiać, to ich napierdalać.
Upewniając...
I się nie pierdolić, i się nie patyczkować, a najlepiej jest złapać kogoś ważnego. Jak będą widzieli, że ktoś ważny, to po łbie i do wora. No dobra, no to wiesz, w pewnym momencie po prostu ustawiamy się przy tych drzwiach i wypadamy, z wielki, robiąc wielki krzyk i tumult.
No okej, wy wypadacie przez te drzwi. E, cała masa czeladzi, terminatorów i, i innych e, pracowników e, browaru wpada w panikę.
Krasnolud spokojnie w piwnicy.
Ktoś wybiega na ulicę wrzeszcząc: bandyci, straż, ratunku, bandyci.
I tam kurwa bandyci. Wiesz, ja tam wszystkich y, przekrzykuję i każę im y, się uspokoić i siadać na dupie i poczekać na przesłuchanie.
Okay.
No chyba mamy na sobie te mundury, nie?
No tak, macie mundury murowe. Eee, więc ustawiłeś wszystkich w porządku. W ogóle eee, z tego, eee, z jakiegoś pomieszczenia wypada facet. Co tu się dzieje? Co to ma znaczyć? Co, o co tu chodzi?
Jeb go bombę w ryja! I na glebę.
Okej. Rzuć sobie.
Uuu.
Eee, jeśli chcesz celować konkretnie w twarz, ale dobra. Trafiłeś typa, tak, dałeś mu w pysk, powaliłeś go.
Nie i tak... Y, y, tego, czekaj. Y, muszę sobie włączyć znowu tą drużynę. I teraz tak. Nie, y, tutaj jest taki mądry. Y, Dieter, leć, leć do garnizonu, żeby przysłali więcej ludzi.
E, no, to ten Dieter mówi, oczywiście. I, i Dieter sobie tak lekko chwiejnym krokiem e, pędzi w kierunku e, garnizonu.
I tak wiesz, ja przykładam miecz temu, temu kolesiowi, któremu dałem po ryju. Co, mur się chciało wysadzić, ta? Ja już kurwa znam takich jak wy.
Ty bandyty!
Będziesz płonął.
Już ja sprawię, że cię na placu w dybach wyłożą.
Na pewno, na pewno.
Eee, Rapo? A ja przeglądam w piwnicy, czy może a nuż znajdą się jakieś rzeczywiście materiały na to,
Wiesz, Rapo, ja chciałem go zastraszyć w ten sposób.
No rozumiem.
na to, co on tam może przechowuje.
Rzuć na zastraszanie.
Uuu, nie chuj.
Punkt szczęścia?
No, punkt szczęścia.
E, Magnus dwa razy wydał punkt szczęścia.
A mam cztery punkty szczęścia.
A skąd?
A ile?
Tyle, ile P P.
To może od razu siedem.
Nie, bo tutaj jest...
Masz tyle, ile masz pepeków.
Aha, to jest szybkość nieszczęście, Boże. Myślałem, że to jest szczęście, kurwa. Dobre. No nieważne, trzymam miecz w jego gardle. I czekamy na posiłki.
Ja w tym czasie przeszukuję tą piwnicę w poszukiwaniu jakichś oznak, że rzeczywiście zajmował się jakimś nie-, nieuczciwym tym piwem, go spuszczania przez mury, przepuszczania albo, albo inne bajery.
Szmugl-, szmuglerstwem na przykład.
O, szmuglerstwem.
Mm.
Wolę dopełnić, wolę, wiesz, wolę...
Jakieś, jakieś skrzynie albo coś takiego, co by nie pasowało właśnie do,
Mhm.
wiesz, do tego, co powinno się w piwnicy piwowara znaleźć.
Papierami się zajmą skrybowie, ja tam się na papierach nie znam.
<laughs>
Mm-hmm.
Papieru to tylko tyle, co toaletowy.
O, a to ciekawe.
O tym to ty nawet nie słyszałeś.
O właśnie, nawet na to nie.
Mm.
Może teraz ile oni są za nami duży?
Wiesz co, nie, bo tutaj zacząłem się zastanawiać, tak? Mm. Chodzi o to, że spostrzegawczość i e, przeszukiwanie, bo teraz sobie rzuciłem okiem na spostrzegawczość, mają dokładnie takie same opisy, do tego samego służą.
Ale to trzeba tak brać, Rapo. Jeżeli trzeba coś odgarniać, rzucać, żeby coś znaleźć, to poszukiwanie.
Faktycznie.
Właśnie tak to ten interpretuje. A spostrzegawczość to tak e, niespodzianie raczej.
Jeżeli choć mo-, nie niespodzianie, tylko takie, że jest na linii wzroku.
Okej,
Nie musisz nic przesuwać, ani odgarniać, żeby to zobaczyć.
okay, więc ty rzucasz z przeszukiwania, tak?
O, spostrzegawczość to jest gdzie jest Wally, tak?
Bo to poza... Tak.
No.
No.
Bo gdzie jest babcia na tym wielkim zdjęciu?
E, więc, e, więc ty przeszukujesz tą e, piwnicę celem znalezienia czegoś.
Tak, czegoś, co może mi tego...
Okej, no to na przeszukiwanie.
Pos...
To kurwa zdaję.
O, będzie ciężko. Łożesz. Nic nie ma.
Punkt szczęścia.
Nie mam już.
E, no nie znalazłeś nic tam, tak? W piwnicy są wyłącznie e, beczki i dzielą się na puste i pełne. No i jeszcze ewentualnie rozmiary.
Yy, wiesz, jak już tego, jak, jak widzę, że krasnoluda nadal nie ma, to idę się za nim rozejrzeć, wiesz, i, i inny chłopak mnie zastępuje z mojego oddziału, a ja idę do krasnoluda. I każe mi ich pilnować i, i wiecie, bo kapitan będzie zły.
No, Patryk przejął, że tak powiem, komendę, tak?
Wódka.
On e, obserwuje sytuację. E, no, chłopaki wykonują bez szemrania jego e, polecenia. Zszedłeś sobie tam na dół.
Mhm.
No i widzisz, krasnolud łazi między beczkami, zagląda.
No to ja tak się go podpytuję, co on robi i jak... I może mu pomogę w tym.
Mm.
No to ten, proszę bardzo, przeszukiwanie.
Turlów?
A, szukam, wiesz, na wszelki wypadek, gdyby jakieś zabrakło ci mi dowodów na to, że chciał wysadzić te wszystkie tunele to i mury, to a nuż może na jego działalność szmuglerską.
Nic z tego.
Nie znajdujecie niczego, co mogłoby wskazywać,
Ile nam to czasu rapo zajęło?
e, jak bardzo dokładnie chcesz to zrobić.
No wtedy chciałem bardzo dokładnie.
I tak ci się nie udało, to co to za różnica?
Bardzo dokładnie.
No.
To bardzo dokładnie poszukujesz e, tego e, no około godziny, tak, żeby wszędzie zajrzeć, powiedzmy pół godziny. Za każdą beczkę, pod każdy stojak.
A, ja mam pomysł. Jak będę wychodził stamtąd, z tego, z tej piwnicy już, to chcę wyciągnąć niby tą chustkę i się tak ją, nią bawić w ręce, nie? Tak, żeby ten, ten, ten właściciel to widział.
Mhm.
I obserwować jego reakcję.
O, a tak przy okazji, zobacz, jakie są inicjały wyszyte na chustce.
O właśnie.